Pani dyrektor Wieluńskiego Szpitala Anna Freus, witam pani dyrektor.
Witam pana redaktora.
Witam panią po raz pierwszy w takiej roli na antenie telewizji kablowej Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Pani dyrektor, ważne wydarzenie można powiedzieć dla Wieluńskiego Szpitala wraz z początkiem 2021 roku, bo również i u nas w Wieluniu ruszyły szczepienia na COVID-19. No i te pierwsze szczepienia miały miejsce już w miniony poniedziałek, tak?
Tak, w poniedziałek 4 stycznia rozpoczęliśmy szczepienia personelu szpitala. W pierwszym dniu zaszczepionych zostało 29 pracowników szpitala. No, w kolejnych dniach planujemy w tym tygodniu również tak po 30 osób szczepić, bo na ten tydzień mamy do 90 szczepionek.
Mhm.
To nie jest dokładna liczba z tego względu, że w jednej fiolce jest 5 szczepionek, ale zdarza się również ta szósta.
Mhm.
Nie w każdym zestawie jest.
Tak.
U nas okazało się, że w jednym zestawie było 5,5 szczepionek, dlatego zostało 5 szczepień podanych. Pozostałych było rzeczywiście 6 szczepionek.
A pani dyrektor, kiedy fizycznie te szczepionki dotarły do wieluńskiego szpitala?
W poniedziałek.
W poniedziałek po prostu, tak?
Dostawy szczepionek są tylko w poniedziałki i są 4 dni na wyszczepienie tą dostawą, którą otrzymamy.
Mhm. Te pierwsze szczepienia, oczywiście ten pierwszy rzut to naturalnie personel medyczny, a proszę powiedzieć, jak wygląda to w wieluńskim szpitalu? Czy wszyscy lekarze i pielęgniarki, i zespół medyczny wyrazili chęć zaszczepienia się?
Prowadzimy listy.
Mhm.
Zapisy są do 14 stycznia, więc jeszcze lista jest otwarta, to jest bardzo dynamiczna lista. Na ten moment wśród pracowników jest wpisanych 183 osoby, z tego 174 osoby pracownicy medyczni.
Mhm.
Na 560 pracowników, 470 medycznych.
Mhm.
Także jeszcze nie wszyscy, ale tak jak mówię, lista jest dynamiczna i tutaj zapisy trwają. Jeżeli chodzi o listę osób z grupy 0, ale spoza szpitala, no to na tej liście na ten moment jest 432 nazwiska.
Mhm. Mhm. Panie dyrektor, z pewnością nie wszyscy lekarze od razu się zaszczepią, pewnie z tego też powodu, że niedawno kilkoro z nich było zarażonych chociażby koronawirusem, tak więc ten okres musi upłynąć do zaszczepienia.
Tak.
Mhm.
Tak, ja tutaj powiem szczerze, że również zasięgam informacji, dopytuję lekarzy na temat, no to nowa szczepionka, także wszyscy się interesujemy, jakie tutaj jest podejście.
Mhm.
No i bilans, że tak powiem, korzyści i strat Wygląda na plus, także rzeczywiście lekarze tutaj namawiają do szczepienia. Także jeżeli osoby nie mają przeciwwskazań, powinny się zaszczepić.
Na pierwszy ogień poszedł, że tak się wyrażę, pan dyrektor Wojciech Ordan, tak?
Tak, tak.
Mhm. Panie dyrektor, a jak długo, tak?
Tak, tutaj jest dyrektorem, jest lekarzem, więc myślę, że tutaj rzeczywiście jest osoba najwłaściwsza, która mogłaby tutaj rozpocząć te szczepienia.
Mhm. Mhm. A panie dyrektor, jak długo te szczepienia będą w ogóle trwały w wieluńskim szpitalu? W tym tygodniu i koniec na razie, czy jak to będzie?
Nie, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Generalnie biorąc pod uwagę liczbę osób oraz to, że do wyszczepienia będą konieczne dwie szczepienia dla każdej z osób, żeby tutaj była ta odporność pewna.
Mhm.
Od przyszłego tygodnia zamówimy więcej tych szczepionek i, że tak powiem, rozkręcamy się. Myślę, że minimum 60 szczepień dziennie musimy robić, może nawet więcej. Zmienimy lokalizację, aby szczepienia mogły być wcześniej, nie od godziny 12, no dlatego, żeby po prostu zachować rytm, żeby potem każdy mógł przyjąć tą drugą szczepionkę w odpowiednim terminie i żeby tutaj było pewnie i bezpiecznie.
Mhm. Czyli tak jak pani powiedziała, transporty szczepionek co tydzień, co poniedziałek, tak?
Tak. Na zamówienie oczywiście jest ilość minimalna. My w tym pierwszym tygodniu, aby rozeznać się w sytuacji, jak to będzie wyglądało, zamówiliśmy właśnie ten pakiet minimalny, to jest 15 fiolek i z tego rzeczywiście wychodzi 60 szczepionek na pewno, a nawet do 90.
Mhm.
Także tu jest właśnie ta sytuacja, że w ten sposób to wygląda.
Panie dyrektor...
W kolejnym tygodniu zamawiamy kolejną porcję, tak jak mówię, no będzie to wyższa ilość.
Mhm. Panie dyrektor, czy będą szczepieni tylko lekarze, personel medyczny? Może ktoś z organu założycielskiego na przykład, jak to się zdarzało w Polsce? Czy na razie nie ma takich planów?
Nie. Szczepimy zgodnie tutaj z poleceniem. Grupa 0 ma pierwszeństwo i jesteśmy jakby uczuleni i wyczuleni na ten temat. Także nie ma tu absolutnie takich zakusów. Z całą pewnością tutaj osoby i z kierownictwa, i ze starostwa zaczekają na swoją kolej.
Mhm. Jak państwo wiedzą, nasi widzowie z naszej anteny, pani Anna Fylos od niedawna piastuje stanowisko dyrektora Wieluńskiego Szpitala, więc teraz może pani dyrektor na chwilę odbiegnijmy od spraw szczepionek. Ja wiem, że pewnie za wcześnie jeszcze na takie podsumowania, ale pani również dba o finanse lecznicy. Proszę zatem powiedzieć, jak ten 2020 rok, ten trudny covidowy rok zakończył się dla Wieluńskiego Szpitala, jeśli chodzi o finanse. To rzeczywiście jest tak, że będzie was ten koronawirus kosztował znacznie więcej.
Na pewno tak, na pewno koszty związane z koronawirusem znacznie wzrosły, także tutaj rzeczywiście była hiperinflacja w części produktów, wyrobów medycznych, środki ochrony osobistej, ale również wybrane leki.
Mhm.
Także tutaj rzeczywiście w koszty uderzyło mocno, aczkolwiek pojawiły się z tym związane również przychody, dlatego że otworzyliśmy oddział covidowy, co również tak umożliwiło z jednej strony płynne działanie placówki w tym trudnym okresie, kiedy rzeczywiście te zakażenia pojawiały się w różnych miejscach szpitala.
Covidowy. Mhm.
Mogliśmy rzeczywiście lepiej zabezpieczyć pacjentów i personel przez to, żeby tutaj myśl fachową pomóc i wyizolować tych pacjentów i właściwie postępować w tym zakresie. No to oczywiście przychody z tego tytułu również się pojawiły równoważąco. Także jak wyjdziemy? No problem jest generalnie z wykonaniami na innych oddziałach tak naprawdę.
W oddziałach, tak.
Tak, dlatego że tutaj rzeczywiście okres pandemii znacznie utrudniał działania. Częściowo również NFZ jakby przesyła zalecenia, żeby wstrzymać część zabiegów i tak dalej dla bezpieczeństwa pacjentów. I to uderza w wykonanie ryczałtu. Także tutaj jest ten problem i zagrożenie na przyszłość, które no zobaczymy, jak się rozwinie, będziemy starali się jakby dążyć do zwiększenia wykonania ryczałtu, bo mamy na wykonanie ryczałtu za 2020 rok wydłużony okres do połowy 2021 roku.
Mhm, mhm, mhm.
Jeżeli chodzi o wynik finansowy za 2020 rok, nie przewidujemy straty na ten moment.
Mhm, mhm.
Także nawet nie przewidujemy straty i nie przewidujemy też tym bardziej straty, którą miałby pokrywać powiat, bo tam się jeszcze uwzględnia amortyzację. Także
A takowe straty w poprzednich latach zdarzały się, jak wiemy doskonale przecież, bo tak było, prawda, że... Mhm.
tak. No musimy pamiętać o tym, że rzeczywiście szpital to nie jest przedsiębiorstwo i utrzymujemy oddziały, które z góry wiemy, że nie są dochodowe i tutaj będą straty, ale no, potrzeba społeczna tutaj za tym przemawia, żeby te działalności prowadzić. Także poza oddziałami, które mogą generować zyski, bo tak są wyceniane, bo nie mają wysokich kosztów towarzyszących, utrzymujemy również działalności, które będą te koszty wysokie generować. Staramy się oczywiście, żeby to było na poziomie, no żeby się zbilansować. Także do tego dążymy, żeby się zbilansować i żeby inwestować, żeby te dwa czynniki były zachowane, bo wtedy możemy normalnie działać.
Chociaż jak ostatnio mówił nam też pan doktor Wojciech Ordon, tych tak zwanych normalnych, planowych zabiegów na innych oddziałach na szczęście jest ponownie coraz, coraz więcej, to znaczy jest w miarę normalny tryb pracy wieluńskiego szpitala, tak?
Tak, dążymy do tego bardzo mocno i tutaj rzeczywiście jest duża zasługa naszych zabiegowców, którzy jakby rozumieją temat, rozumieją to, że musimy normalnie działać. Mają bardzo mocno na uwadze bezpieczeństwo pacjentów, żeby tutaj jakby w okresie pandemii ich zabezpieczyć, a mimo to wykonywać zabiegi. Także no, to jest kierunek, który musimy podejmować, bo no, inne choroby nie przestały istnieć.
To prawda.
Chcemy i dążymy do tego, żeby po prostu no, dbać o społeczeństwo. Problemem, który zauważyliśmy w tym roku, jest to rzeczywiście, że społeczeństwo zaczęło obawiać się szpitala jako miejsca potencjalnego zakażenia i w związku z tym stany, jakie, że tak powiem, pacjenci w stanach bardzo ciężkich przychodzili do szpitala.
Mhm.
Także tutaj no, bardzo negatywny wpływ pandemii w tym zakresie i naszego myślenia o szpitalu, o leczeniu.
No i tutaj dochodzimy oczywiście do tych... Tak, i tutaj dochodzimy oczywiście ponownie do tych szczepień. Zdrowy personel to także bezpieczni pacjenci i to jest szalenie ważne.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Także te działania są dla nas priorytetem. Tak jak mówię, lista jest otwarta. Ja tutaj nie usłyszałam od personelu medycznego jakiejś takiej obawy, że nie będziemy się szczepić.
Mhm.
Należy. Jednak, no, tak jak mówię, korzyść jest większa niż ryzyko.
Czyli raczej wszyscy medycy są na tak. Mhm.
Tak to wygląda na ten moment.
A czy Anna Freus jako dyrektor szpitala już jest zaszczepiona?
Nie, jeszcze nie jestem zaszczepiona, aczkolwiek zapewne się zaszczepię. Zostawiam pierwszeństwo dla lekarzy, pielęgniarek, ratowników, tym, którzy są oczywiście na pierwszym froncie.
Mhm.
Tak jak mówię, ta liczba szczepień na razie jest ograniczona wydolnością naszą również. My będziemy zwiększać tą wydolność.
Mhm.
Także póki co jest zapisana większa liczba osób niż możemy zaszczepić w bardzo krótkim czasie. Także tutaj jeszcze mam czas.
Z tego co wiemy, szczepienia odbywają się w poradni K, a szczepią panie pielęgniarki po prostu, tak?
Tak. Szczepimy oczywiście, są to pielęgniarki przeszkolone, jest wcześniej badanie lekarskie, także tutaj pełen pakiet, tak jak być powinno.
Mhm.
I oczywiście, jeżeli nie ma przeciwwskazań, szczepimy.
Pani dyrektor, bardzo dziękuję za tę informację.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.